Dobra, Ukrainio, masz się poddać. Nie, nie poddam się. No to sam się zajmę. Dobra, teraz czas na Polskę, zaatakuję ją z Kaliningradu, bo tam mam dużo wojska. Ej Białoruś, atakujemy razem Polskę?
Dobra, zaatakujemy tego debila.
Dobra, jest, atakujemy.
Ej, ale co wy robicie? Macie się natychmiast uspokoić. Widzę, że państwu bardzo się nudzi.
Ej, co jest, ale jak to?
Ech, no dobra, wygrałaś, weź se Kaliningrad, ale mnie zostaw.
Ech, po tej wojnie z Białorusią i z Rosją straciłem dużo wojska i mój kraj jest bardzo biedny, muszę coś zrobić. Mam pomysł. Ej Litwo, połączymy się?
Okej.
I teraz jestem potężniejszy.